Dzień dobry, dzisiaj zapraszam Was do kuchni Obżarciucha na roladki z karkówki. Takie roladki robię zawsze, kiedy mamy gości. Te roladki przygotowuje się szybko, a ich czas pieczenia to tylko trzydzieści minut. Roladki wychodzą soczyste i mięciutkie. Polecam Wam ten przepis. Do przygotowania roladek z karkówki potrzebuję karkówkę, przyprawę marynata klasyczna, słodką paprykę mieloną, pieprz czarny, sól, majeranek, czerwoną paprykę, cebulę, ser żółty i olej. Jeżeli jeszcze nie subskrybujecie kanału, to Was do tego zachęcam. Kliknijcie dzwoneczek, żeby być na bieżąco z kolejnymi filmami. Umytą karkówkę osuszam ręcznikiem papierowym. Mam tutaj około jeden i pół kilograma karkówki. Karkówkę kroję na plastry o grubości około dwóch centymetrów. Plastry nie mogą być za chude, bo chcę je rozbić na duże kotlety, żeby później z powodzeniem zawinąć je w roladki. Plastry karkówki rozbijam z obu stron na cienkie kotlety. Ja przykrywam mięso folią spożywczą, bo nie chcę, żeby mi mięso pryskało po całej kuchni. I pierwszego kotleta mam rozbitego. Wszystkie plastry karkówki mam rozbite. Do miski wsypuję dwie łyżki przyprawy marynata klasyczna, jedną łyżeczkę słodkiej papryki, jedną trzecią łyżeczki pieprzu mielonego czarnego. Wsypuję pół łyżeczki soli i dwie łyżeczki majeranku. Przyprawy ze sobą mieszam. Z papryki usuwam gniazdo nasienne i kroję w paski. Do roladek wykorzystuję paprykę czerwoną, ale możecie użyć też paprykę żółtą. Cebulę kroję w piórka. Zamiast cebuli białej super sprawdzi się też cebula czerwona. Ser żółty kroję w słupki. Do roladek wykorzystam ser salami, ale możecie użyć też inny ser żółty. Składniki mam przygotowane. Pora zabrać się za zawijanie roladek. Plaster karkówki posypuję przyprawami i nacieram. Przypraw daję dość sporo. Daję kawałek papryki, kilka piórek cebuli, kawałek, a nawet dwa sera żółtego. Teraz zawijam. Karkówkę staram się dość mocno, ciasno zawinąć.
Roladkę spinam wykałaczkami. Roladka musi być dobrze spięta, żeby się nie rozwijała i ser nie uciekł podczas pieczenia. Pierwsza roladka jest gotowa. Zabieram się za resztę roladek. Wszystkie roladki mam już zawinięte. Nacieram je teraz z wierzchu, z każdej strony przyprawami, które mi zostały. Gotowe roladki wkładam do kosza frytkownicy beztłuszczowej. Mi naraz mieści się osiem takich roladek. Moje roladki wyszły dość spore. Do przygotowania roladek używam airfryera Philipsa Smart Ovi dwa zero o pojemności osiem i trzy litra i mocy dwa tysiące dwieście watów. Ułożone roladki z wierzchu smaruję małą ilością oleju. Roladki piekę przez piętnaście minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach Celsjusza z poziomem wiatraków ustawionym na dwa. Po tym czasie roladki odwracam i smaruję ponownie olejem. Roladki ponownie piekę. Z tej strony tak samo piekę je przez piętnaście minut w stu dziewięćdziesięciu stopniach Celsjusza z poziomem wiatraków na dwa. Roladki już się pięknie upiekły. Teraz będzie pyszny obiad. Pokażę Wam jeszcze. Zobaczcie, ile tłuszczu wytopiło się z roladek i spłynęło pod koszyk. A teraz pora wyłożyć roladki na talerz. Dzisiaj roladki z karkówki będą w towarzystwie ziemniaków i sałatki z ogórków. A jak wyglądają roladki w środku? Zobaczcie, już ślinka cieknie na ten obiad. Będzie pysznie. Spodobał Ci się przepis? Daj łapkę w górę i zostaw komentarz. Po więcej smacznych przepisów zapraszam na mój kanał i bloga Obżarciuch.
Chcesz być na bieżąco? Subskrybuj kanał Obżarciuch.